Witam serdecznie. Kochany, kiedy nazywasz mnie Panem, łżesz, przeczysz swojej boskości. Kiedy masz Pana, tym samym dajesz sobie nieświadome utożsamienie siebie ze sługą. Czujesz się upokorzonym sługą. Kodujesz w swojej świadomości taki przekaz, takie przekonanie, że jest ktoś ponad tobą. Dlatego te tytuły były nam podawane, abyśmy przysposabiali się do niewolnictwa. Kochany, nie jesteś łańcuchowym psem, który potrzebuje swego pana, który potrzebuje swego właściciela. Wszczepiony nam gadzi umysł <laughs> miał za zadanie powodować, żebyśmy czuli się słabi, żebyśmy czuli się zagrożeni, że tylko przynależność do czegoś, do jakiegoś pana, do jakiegoś właściciela, czy chociażby <laughs> pana męża daje nam poczucie bezpieczeństwa. Ale to było złudzenie. To była nieprawda. To było spreparowanie rasy niewolników, a jesteś świadomością Boga, istoty czystej, Stwórcy prawdziwej tej rzeczywistości. Kiedy w taki sposób zasilałeś świat Pana, zasilałeś fałszywy hologram, gloryfikowałeś niewolnictwo. Mówiłeś: oj, w takiej kulturze byłem wychowany, ale teraz zdajesz sobie sprawę, że to były kody, że to były obarczenia programami, bo twoi rodzice <clears throat> w taki sam sposób zostali skrzywdzeni, a ty masz przerwać niewolnictwo.
Kochani, najpotężniejsze niewolnictwo, najbardziej niebezpieczne jest takie, kiedy niewolnik nie wiedział, że tym niewolnikiem jest. I takim światem niewolnictwa stworzona została ziemia, zajęta przez inne światy, inne nacje, które <clears throat> to my jednak jako wibracja stwórcza stworzyliśmy. Teraz to oczyszczam. Kiedy już nie nazywam Ciebie Panem, kiedy Ty nie nazywasz mnie, odnajdujesz w sobie prawdziwe uczucie braterstwa, brata i siostry. To jest prosta droga do odnalezienia miłości czystej, a znika uniżenie łańcuchowego burka, który łasił się do swego pana i mówił, że mi <clears throat> wpojony został szacunek. Ale zobacz, z czego ten szacunek wynikał. Czy on wynikał ze strachu, z uniżenia, czy z tego, co ty naprawdę czujesz? Zobacz, że kiedy wyrażam prawdziwe uczucia w sobie, nie potrzebuję zwracać się tytułem programu. Zastanów się, czym jest słowo Pan, z czym ono jest utożsamiane. Dlaczego to słowo właśnie zostało nam podane jako przydomek <clears throat> w Księdze Śmierci, której doświadczaliśmy, która wywarła okrutne piętno na naszej świadomości, szerząc herezję, gwałty, potopy, Armagedony, Sodomy i Gomory, gwałty, kozirodztwo, wojny. A my w swoim upadku, sługi, przyjmowaliśmy to jako miłość. Dlaczego? Bo tę miłość oddaliśmy. Kiedy stawiasz siebie sługą, stawiasz siebie w pełni jako własność Pana.
Demon Jahwe, główny <laughs> bohater Biblii, zapisany <clears throat> w oryginałach około 6000 razy, to słowo w pewnym momencie przez <clears throat> władców tego świata, Kościół tak zwany <laughs> chrześcijański, zostało zastąpione przez słowo Pan, Adonai, Elohim. Tak, <clears throat> to była liczba mnoga. Potem <laughs> nastąpiła moda kierowania nas na Boga jedynego. Naprawdę wibracja demoniczna rozprzestrzeniła się i jawiła się tu jako wiele bytów. I ten Pan wprowadzany był w naszą świadomość kodami podświadomości, abyś ty drugiego człowieka, w którym ta demoniczna moc jest, ta demoniczna wibracja, abyś nazywał go swoim Panem i czuł uniżenie, że on jest twoim szefem, że on jest na stanowisku, że tak oddajesz mu prawdziwy szacunek. A to był tylko syndrom niewolnika. Dlatego proszę ciebie, nie nazywaj mnie Panem, bo ja nie jestem Jahwe, Jehową, okrutnym demonem Biblii, który w ciągłych cyklach niszczył ziemię potopem, zalewami, wojnami, <clears throat> że to był tylko jeden z demonów Mediamitów, którego Mojżesz wylansował, bo był <laughs> zięciem wodza tego plemienia. Pojął jedną z jego córek i wykorzystał <laughs> ten moduł jako władzę nad światem, jako <laughs> segregację poprzez eksterminację rasy panów, rasy, która miała sprawować władzę ponad światem. Do tego dążono. Do tego potrzebna była Ukraina, ziemia czysta, ziemia jako <clears throat> serce matki, jako przestrzeń słowiańskiej mocy. Bo to my, jako Słowianie, jesteśmy bogami, jesteśmy ostoją potężnego plemienia, w którym nieprzypadkowo powróciłeś, aby to uporządkować. To my jesteśmy spuścizną bogów. Poczuj głęboko to w swoim sercu.
W doświadczeniach zostaliśmy doprowadzeni do tego, że modliliśmy się sami do siebie. Ci słowiańscy bogowie, czy to Światowid, czy Kupała, czy inni, <clears throat> to my sami, to protoplasty, to takie utożsamienie się, że to są bóstwa oddzielne. Kiedy to oczyszczasz w swoim sercu, że nie ma Boga ponade mną, że to ja nim jestem, że <laughs> nie w tym rzecz, że się powołuję na fragment tego pisma, ale kiedy Joszua mówił to Żydom, chcieli go ukamieniować. To są słowa zapisane. To prawda, że były one pisane w 100 lat po jego odejściu. Dlatego pisano to, jak to się mówi, że zwycięzcy układają historię, że zwycięzcy podali nam mity. <clears throat> Często się na nie powołuję, bo one są takim promykiem prawdy, ale jednak w swoim sercu masz tego prawdziwą pamięć i ją odnajdujesz, bo kiedy się scalamy poprzez czystą miłość, ta pamięć się scala, jesteśmy potężną <clears throat> świadomością istoty żywej, istoty światła. I właśnie scalenie, a nie rozdzielenie jest prawdą, na którą należy się kierować. Świat demoniczny, który nas hodował, zmierzał do tego, <clears throat> abyśmy trzymali od siebie dystans, abyśmy trzymali się na dwa kroki, abyś uciekał, oddzielił się od Grzegorza, bo zobacz, jak on upadł, jak bardzo Matrix go zdegradował. Trzymaj się z daleka. A wtedy zobaczysz, że szef, twój pan, dawał ci podwyżkę i ty się cieszyłeś, że ci się poprawiało, a naprawdę oddawałeś się demonicznemu światu, bo zwyciężał strach, zwyciężał Pan, zwyciężał Jahwe, zwyciężał Putin, zwyciężał Hitler.
Dawałeś temu moc, czarnemu wilkowi, każdorazowo kłaniając się mi w pas i mówiąc: Panie Grzegorzu, jak bardzo jestem Panu wdzięczny, ale emanowałeś uniżeniem. W prawdziwym braterstwie nie lękasz się dystansu, podania ręki, uściśnięcia czy wyrażenia słowa kocham Cię, mój ukochany bracie. Ale w takim wyrażeniu znika wibracja węża, znika wibracja ciemności i czujesz, że siostra, którą przytulasz, jest prawdziwą miłością, <clears throat> że w tym uczuciu nie ma żadnych oczekiwań, nie ma czegokolwiek, co nie jest miłością. I to jest prawda, na którą Ciebie kieruję, że masz ją też w sercu. Rozpocznij od oczyszczenia Pana w sobie. Nie musisz iść do kościoła śmierci, do demonicznej otchłani magii, w której poprzez rytuały w krwi, jedzenia ciała, kanibalizmu, składania na ofiarę dzieci, <clears throat> gloryfikowany był demon śmierci. Nie musisz <laughs> czynić apostazji, bo naprawdę poczuj, że nigdy tam się nie zapisywałeś. Podąż w swoje serce i odczuj. Uwalniam w sobie demona Jahwe, Allaha, Ozyrysa, Izydę, Seta i tysiące, tysiące imion, legionów, bo tak jednak karmiłem demony, nie powracałem do mego prawdziwego świata, w którym <laughs> każdy maluczki jest moim bratem, jest moją siostrą, ale tym bratem, tą siostrą jest czysta miłość w tobie, jest czysta miłość we mnie. I ta miłość nie potrzebuje wywyższenia, nie potrzebuje potępienia. Ta miłość się nie lęka, jest wolna od strachu. I <laughs> w takim odczuciu Autentycznie, w sposób naturalny znika z naszej świadomości, z naszego serca wibracja Pana, władcy, który władał naszym umysłem, który poprzez głosy w głowie nawiedzonych <clears throat> mówił im, że są wybrani, że odbierają <laughs> Chrystusa, a Chrystus to demon Kościoła. I taka wibracja Pana znika, bo to słowo zostało synonimem demonicznego świata, Pana węża, który władał w twoim umyśle. W swoim sercu <clears throat> odczuwasz inaczej. Odczuwasz miłość, odczuwasz prawdę, odczuwasz bliskość. Znika lęk, powraca światło, bo tym jest miłość, dlatego znika ciemność, znika strach, znika uniżenie, znika sługa we mnie i znika Pan jako wszechpotężny byt, wąż, któremu oddaliśmy nasz świat, któremu oddaliśmy ziemię. Kocham Cię.